W tym filmie pokażę, w jaki sposób połączyć dwa motki wełny za pomocą wszywania nici. Ten sposób łączenia nada się i do robótek kolorowych, i do robótek jednokolorowych. Rodzaj materiału, z jakiego wykonana jest wełna, nie ma znaczenia. Super nada się do wełny naturalnej, zwierzęcej oraz do włóczek celulozowych i syntetycznych. Także sprawdzi się w każdej sytuacji. Jedyny mankament tej metody to jest to, że tutaj po odcięciu ogonków mogą się pojawiać niteczki na końcu, które mogą wychodzić na drugą stronę. Tutaj mamy z różowej nici niteczki po odcięciu ogonka, a tutaj z żółtej. Także jeśli nie lubicie, żeby coś takiego Wam na drugą stronę wychodziło, no to to nie jest metoda, którą powinniście używać do łączenia nici. Także w ten sposób się prezentuje z prawej strony, a w ten sposób z lewej. Będziemy potrzebowali igłę dziewiarską, którą będziecie w stanie zszyć się w wełnę. Teraz nawlekę sobie na igłę nitkę wełny i powiedzmy, że to jest nitka, którą kończymy naszą robótkę, a ta różowa to będzie nitka z nowego kłębka. Na początku wszywamy się igłą w tą część nitki, poluzowujemy troszeczkę nitki, z których nasza wełna jest stworzona. Tutaj mamy ogonek i wszywamy się. I im dłużej będziecie się wszywać, im głębiej, tym mocniejsze będzie to połączenie.
Przeciągamy tą nitkę i tutaj stworzy Wam się supełek i starajcie się, aby nie zgubić tego supełka, gdy przeciągacie nić na drugą stronę. Ta pętelka musi Wam tutaj zostać, ponieważ będzie nam potrzebna, aby przełożyć przez nią nitkę z kłębka, który będziemy dołączać. I z tą wełną robimy tak samo jak z tą po lewej stronie. Nawlekamy nitkę na igłę, rozplątujemy niteczki, z których nasza wełna jest stworzona, i wszywamy się w te nitki igłą, jak robiliśmy to w poprzednim motku. Podobnie jak w przypadku wełny, która nam się kończyła, tutaj też staramy się co najmniej na długość igły przeszyć się przez tą nić i przeciągamy ogonek na drugą stronę, ściągamy igłę i teraz przyciągamy do siebie te dwa supełki, które nam się stworzyły, ciągnąc za ogonki. Ok, są już połączone. Odcinamy ogonki. I mamy mocne połączenie dwóch nici, które nam się nie rozplącze.